Krew Jezusa została przelana właśnie za twoje grzechy. To nie jest fikcja. To coś prawdziwego. On, wielki, potężny Bóg, zawarł przymierze z tobą. Przymierze krwi. Wiesz, co to znaczy? To znaczy, że On dał dowód swojej wierności tobie poprzez to, że Jego Syn Jezus Chrystus umarł na krzyżu Golgoty za twoje grzechy. On tak ciebie pokochał, że wydał zamiast ciebie swojego jedynego Syna. Zszedł na ziemię jako człowiek. Dał się splugawić, okraść, pobić, a potem ukrzyżować. Jego drogocenna krew spłynęła po krzyżu Golgoty i odkupiła tą ziemię. Drogocenna krew Jezusa. Nie lekceważ jej. Nie lekceważ drogocennej krwi Jezusa. Przyjmij dzisiaj tą prostą prawdę, że Jezus już umarł za twoje grzechy. Skoro On umarł, ty nie musisz umrzeć za swoje grzechy. Nie musisz robić niczego, aby osiągnąć zbawienie. Wystarczy, że uwierzysz. Uwierz. Uwierz w niezasłużoną, zastępczą ofiarę Jezusa Chrystusa. Uwierz, że On wstał z martwych i to nie było wczoraj. Uwierz w to. Uwierz w Jezusa. Nie dlatego, że tak cię nauczono, tylko dlatego, że taka właśnie jest prawda. Dlatego, że tak Boże Słowo mówi. I oddaj Mu swoje życie w konsekwencji tej wiary. Powiedz Mu: Jezus, należy do Ciebie od dzisiaj, przyjdź i rządź. Pozbywam się grzechu, pozbywam się wszelkiej patologii dzięki Twojej mocy. Zrób to dziś. Skorzystaj z krwi. Skorzystaj z krwi. Skorzystaj z krwi. Jezu, ja dziękuję Tobie, że zmartwychwstałeś, że żyjesz. Dziękuję Tobie, że każdy, kto w Ciebie uwierzy, nie ujrzy śmierci. Dzięki Ci, Jezus. Dzięki, że Twoja drogocenna krew już została przelana. Dzięki Ci, Jezus. Uwielbiam Cię, Jezus, za to. Dzięki Ci, że jesteś wciąż ten sam. Przyjacielu, On jest wciąż ten sam.
Dzisiaj jest zbawienie dla każdego człowieka, dla każdego, który wierzy. Z łaski, nie z uczynków. Słowo Boże mówi, że łaską, niezasłużoną przychylnością jesteśmy zbawieni, nie uczynkami. Słowo Boże mówi, że przez wiarę możemy tą łaskę przyjmować. Ja to przyjąłem, przyjaciele. Zamordowałem człowieka, krzywdziłem wielu ludzi przez lata. Ale kiedy uwierzyłem Bogu, moje życie się zmieniło zupełnie. Trzykrotnie umierałem od narkotyków. A kiedy On przyszedł i dotknął mojego życia, wszystko się zmieniło. Jestem wolny, bez terapii. Idę do nieba. Dokąd ty idziesz? Odpowiedz na to pytanie sobie. Dokąd pójdziesz, kiedy twoje ziemskie życie się skończy? Dokąd pójdziesz, przyjacielu? Smutną wiadomością jest to, że nie ma czyśćca niestety. Bo Słowo Boże mówi, że postanowione jest każdemu raz umrzeć, a potem sąd. Religia cię naściemniała. Ale jest dzisiaj czas, że możesz oddać swoje życie Jezusowi. I kiedy skończysz swoje życie tu na ziemi, to pójdziesz do nieba. Jeden akt twojej decyzji. Jeden akt wiary. A sięgniesz po cud wieczności. Ściągnij wieczność do swojego życia. Ściągnij wieczność. Jeszcze dzisiaj uzyskaj pewność zbawienia. Uwierz, że Jezus umarł za wszystkie twoje grzechy. Że Bóg ci przebaczył. Uwierz w tą prostą prawdę. Przestań się starać nareszcie. Przyjmij tą łaskę. Pozwól, żeby Duch Święty zaczął działać. Uwolnij się. Uwolnij się z rąk diabła. Uwolnij się od grzechu. Wyzwól się. Przeżyj prawdziwą Wielkanoc. Wielkanoc w twoim sercu. Przeżyj Wielkanoc w twoim sercu. Jezus. Jezus. Dzisiaj o godzinie siedemnastej na Placu Polskiego jeden, w budynku dworca kolejowego, na drugim piętrze. Będziemy mieli spotkanie, gdzie będziemy głosić Ewangelię, uzdrawiać chorych, uwalniać zniewolonych ludzi. Gdzie będziemy prezentować moc Bożego Królestwa. Przyjdź i weź dzisiaj to, co jest dla ciebie od wieków zabezpieczone. Weź to, co na krzyżu Golgoty Jezus dla ciebie wywalczył. Za darmo.
Przez którego także wszechświat stworzył. On, który jest